No dobra, to stój przy tym drugim, żeby nie ten... Dobra, teraz musi wyjść. Już mam opracowaną taktykę, więc git. Dobra. Idzie, idzie, kochany, idzie.
Tylko musisz dobrze to zrobić.
O!
Do fosy wpadłeś.
O nie, co ja robię? Przyzwyczajenie! <laughs>
Zacząłeś się bugować.
Yy, ten, działa... Koblarkę rozwaliłem?
Zobaczę.
<laughs>
Tak, tak, rozwaliło się. <laughs> No nieładnie Tobiaszu.
Ja takie to w sensie wpadłem, ja wiedziałem, że nie zginę, wiesz, mam feather fallingi i takie, wiesz, nie wiem co robić, czy cykać perłę, jakby wiesz, dostałem takiej, nie że paniki, tylko miałem takiego laga mózgu, co się stało, bo ja tak krzywo stanąłem i mnie wepchnął, nie?
No wiem. Mhm.
I zaczynam się nagle na one clicku bugować i nagle ty, co ja robię, nie? Ale w sumie fajnie dzięki temu przeskoczyłem. No nie, no niektóre, niektórych rzeczy nie da się zapomnieć, sorry. No unlucky.
To jest drugi. Bierz go i do środka już.
Czekaj, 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 muszę najpierw, muszę najpierw opracować, co tu się stało. Ja pierdzielę!
No idealnie.
Perfekcyjnie to wybuchło!
I teraz tutaj jesteśmy...
Pok, widzowie, pok, pokczam, pokczam. Tak, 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 pokczam, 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 totalny, widzowie. Czekaj, zabijam najpierw szkielety. Pokczampy na czacie z prędkością światła, zlogujcie mi kompa. Czekajcie, bo jeszcze by mi wybuchł ten creeper. Nie, nie wskakujesz do wody, chodź. Nie, banet, nie, banet. Można, jeżeli creepery można rozwalać na czyimś kuboidzie, jeżeli ma się jakiś cel. Naszym celem jest odzyskanie e, tego. E, mojej nagrody z eventu, ewentualnie może coś innego. Generalnie też prowokacja bitki. Nie grifujemy. Grifujemy w jakimś celu. W sensie, no jakby też no, no zniszczyliśmy stołniarkę tylko, nie? Dobra, odsuń się, Kubir.
No, jestem odsunięty.
Znaczy nie, no ja się... Dobra, po co ja na to odpowiadam w ogóle? Jestem debilem. Dobra, ej, jak to mi wyjdzie teraz, to nie mogę, nie mam pytań.
Dobra, tylko musisz dobrze, wiesz.
Siadło.
Jest!
Ja pierdzielę, pog!
Jesteśmy!
Tylko czekaj, gdzie tu jest zejście?
Eee, tu są lochy jakieś. Oni mogą teraz budować, czy nie?
No i wywaliło mnie. No co jest?
Z... Dostałeś bana.
No nie, no bez ja... Ej, nie, no to jest troll, to jest troll! Nie, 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 to jest troll teraz. Nie, no to teraz to jest troll. Czekaj, idę do Bartmana. Nie, to jest troll.
Chodź tam na kanał. To jest troll. Czekam na Bartmana na Discordzie. To jest troll jakiś. No to jest nawyk! Bartmanie, to jest troll!
No co tam?
Trolujesz mnie!
Zasady, byczku.
Ale to jest nawyk, to jest... Jak wiesz, na przykład...
No nawyk, ale przecież mogłeś tam wrócić, a nie wyjść stamtąd, co nie?
Ale słuchaj. Dobra, to wrócę tam i wywalę... osiem pereł na ziemię wywalę. osiem pereł na ziemię wywalę. To jest, słuchaj, jak wiesz, jesteś chory, no nie? I nagle, wiesz, musisz kichać. To jakby próbujesz się wstrzymać, ale i tak musisz kichnąć i w, te, w końcu i tak kichniesz. I to jest nawyk, nie? A i tak bym nie zginął. Ale dobra, wywalę perły, no weź, kurde. W sensie...
Ja ci powiem tak, ja dostałem od razu skargę, nie?
Znaczy, no nie, no zasady to zasady, ale...
Na ciebie.
Co?
No, bo ja no, nie siedziałem u ciebie na streamie.
No nie, no ale to było generalnie, kliknąłem kilka razy, no a widziałeś w ogóle tę sytuację, czy nie?
No tak, no cofnąłem sobie live'a i zobaczyłem i faktycznie bugowałeś, no.
Kliknął, klik, kil, kliknąłem kilka razy, to nie było w trakcie walki, nie uratowałbym się tym, mogłem cyknąć perłę, to teraz cyknę tą perłę, no mogłem wrócić faktycznie, bo już raz tak zrobiłem co i wróciłem, no. Ale nie spodziewałem się, że, że tak to zostanie rozważone, Bartmanie. Wyrzucę osiem pereł, jedną perłą zrobiłbym to samo, co tymi klockami, wyrzucę osiem na ziemię, w sensie do, co do twojego E Q.
Hmm.
Bartmanie, co na to powiesz, co, co o tym sądzisz? Wiesz, jedną perłą, generalnie tak, nie zginąłbym, to jest pierwsza sprawa.
Nie wiem.
Druga sprawa, yy, to był totalny nawyk, to nie było celowe. Zrobiłem to z paniki, bo się miałem mindfucka laga mózgu, że mnie creeper tam odepchnął i, i wpadłem do tej fosy. Yy, I po trzecie, jedną perłą zrobiłbym to samo, co tymi klockami, a wyrzucę osiem pereł od razu teraz na ziemię.